Jurgen Klopp odchodzi z Liverpoolu i co dalej? To pytanie zadają sobie niemal wszyscy, no i dziś spojrzymy na karierę niemieckiego menadżera oraz postaramy się odpowiedzieć właśnie na tę nurtującą kwestię. Co dalej? Ale zanim przejdziemy nomen omen dalej, to mam prośbę, żebyście zostawili łapkę w górę i subskrybowali kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. A Jurgen Klopp żegna się z The Reds po 8 latach, zdobywając łącznie 7 tytułów i część z nich robi wrażenie, bo była to m.in. Liga Mistrzów oraz oczywiście Mistrzostwo Anglii. Dodatkowo Niemiec 4 razy zameldował się w finałach. Mówimy tutaj o finałach, których nie udało mu się wygrać oczywiście. No i też istotne akurat w przypadku tej kariery wydają się być drugie miejsca, bo choć normalnie powiedzielibyśmy o porażce, gdy nie udaje się pokonać rywala w walce o mistrzostwo, to wyniki punktowe, jakie kręcił jego Liverpool w każdym innym sezonie, byłyby zwycięstwem i to takim druzgocącym rywali. Ale zacznijmy od początku tej przygody Jurgena Kloppa z Liverpoolem, do którego przychodził, kiedy to The Reds byli w fatalnej sytuacji. Był to moment, w którym Liverpool czekał na mistrzostwo od sezonu 89-90, a ostatnie trofeum, czyli Puchar Ligi Angielskiej, zdobył w 2012 roku. W sezonie 14-15 zajęli dopiero 6. miejsce, a do zwycięskiej Chelsea tracili oni aż 25 punktów. W momencie, w którym Klopp przechodził do Liverpoolu, The Reds zajmowali 10. miejsce w tabeli, mając 12 punktów po 8 spotkaniach i ujemny bilans bramkowy. Zatem warto zauważyć, że Niemiec przychodził do zespołu, w którym na samym początku nie mógł zrobić żadnego transferu, bo okno było po prostu zamknięte. Co wydaje się też usprawiedliwiać ogólny, nie najlepszy wynik drużyny, jeśli chodzi o ligę, ponieważ skończyli oni wtedy sezon na 8. miejscu w tabeli. Natomiast jeśli chodzi o puchary, tam widać było już zmianę. Po pierwsze, The Reds dotarli do finału Pucharu Ligi, co prawda tam po rzutach karnych przegrali z Manchesterem City, ale co bardziej istotne, Liverpool zameldował się wtedy w finale Ligi Europy, co mogło dać im bezpośredni awans do Ligi Mistrzów, no czyli też dodatkowy zastrzyk finansowy oraz prestiżowy, by przyciągnąć kolejnych zawodników, choć umówmy się, nazwisko Jurgena Kloppa przez lata działało jak magnes, no ale nie przez przypadek powiedziałem mogłoby, bo to był jeden z tych przegranych finałów, 1-3 przeciwko Sewilli, no i kolejny sezon bez europejskich pucharów. Natomiast z transferami, ponieważ do zespołu przybył Gini Wijnaldum, Joel Matip, Sadio Mane oraz nowy bramkarz Loris Karius. Jakby no chyba wszyscy wiemy, że akurat to nie było najlepsze wzmocnienie ever, natomiast o tym Klopp przekonał się dopiero w kolejnym sezonie, ale grał już wtedy w Lidze Mistrzów, ponieważ te transfery, o których mówiłem przed chwilą, dały mu 4. miejsce w ligowej tabeli, zdobyte co prawda rzutem na taśmę w ostatniej kolejce, no ale jakże istotne, ponieważ to pozwoliło się rozkręcić Liverpoolowi na dobre. Do klubu przyszedł Alex Oxlade-Chamberlain, to akurat nie jest chyba najbardziej udane wzmocnienie w historii, natomiast dwa kolejne transfery to przykład nie tylko na to, że Podczas ery Kloppa dokonywał wzmocnień nieoczywistych, ale także na to, jak Niemiec potrafił rozwijać zawodników. Andy Robertson stał się topowym lewym obrońcą w Europie, a prawy skrzydłowy, którego kupił z Romy, no okazał się być całkiem przyzwoitym zawodnikiem. Mohamed Salah, nie wiem czy kojarzycie. Na pewno kojarzyli go obrońcy rywala, bo w debiutanckim sezonie Mo Salah zdobył 32 gole. I zdaję sobie sprawę z tego, że po latach Erling Haaland przebił ten rekord. Natomiast to co istotne, Mo Salah to jednak skrzydłowy. Trochę inna pozycja, trochę inaczej pracujący na swoje bramki, więc to robi, no nie powiem, że większe, no ale no musi robić wrażenie na każdym, no umówmy się, no nieważne komu kibicujecie, no 32 gole ze skrzydła w pierwszym sezonie w najlepszej lidze świata, przychodzisz jako, nie powiem, że no name, ale nie jako piłkarz z topu, no nie dajmy sobie wmówić, że to nie jest osiągnięcie. Zresztą Salah został doceniony, bo został zawodnikiem roku, jeśli chodzi o rozgrywki Premier League i mógł zostać także zdobywcą Ligi Mistrzów. Natomiast no przytrafił się Loris Karius, no i na triumf w tych rozgrywkach Salah oraz Van Dijk. W tamtym sezonie ściągnięty za gigantyczne pieniądze w zimie, no musieli jeszcze poczekać. Właśnie, Van Dijk. Wydane wielkie pieniądze na obrońcę, ale to pokazuje kolejny udany transfer Jurgena Kloppa. Był pewny swego. Wiedział, że to jest ten konkretny piłkarz, na którego trzeba wyłożyć hajs. Zrobił to, no i myślę, że zarówno on, jak i kibice i właściciele, no nikt tego transferu nie żałuje. Żałować mógł Liverpool na pewno tego, że kolejnego sezonu nie udało się wygrać, jeśli chodzi o ligę angielską. Patrzę i widzę 97 punktów po stronie The Reds, 98 po stronie Manchesteru City. I już pal 6 tę różnicę, ale te wyniki punktowe dawałyby mistrzostwo chyba w każdym innym sezonie. Natomiast podopieczni Kloppa i tak mieli powody do świętowania, ponieważ zdobyli no chyba najcenniejszy puchar, jaki można zdobyć, jeśli chodzi o klubowe rozgrywki, czyli puchar ten z uszami, za Ligę Mistrzów. Po 14 latach po raz kolejny Liverpool wygrał Champions League, pokonując w finale Tottenham 2-0. No i tu warto wspomnieć o tym, że tego finału już nie miał kto zepsuć, bo między słupkami stał Alisson Becker. No i wydaje się, że Brazylijczyk też był wtedy powodem, dla którego Liverpool w sezonie ligowym stracił zaledwie 22 gole. To są niesamowite liczby. Tak samo jak niesamowite jest to, że w kolejnym sezonie po 21 kolejkach Liverpool miał bilans 21-0. Nie mówimy tu o bramkach, mówimy tu o zwycięstwach, remisach i porażkach. I choć ostatecznie w sezonie przegrali 3 mecze, sprawiając, że Arsenal nadal jest jedynym klubem, który bez porażki wygrał Premier League, to zdobyli jeszcze więcej punktów niż w sezonie ubiegłym, 99. Niesamowity wynik niesamowitej drużyny, bo tak trzeba określić to, co Jurgen Klopp stworzył w Liverpoolu. Jednak po wielkich sukcesach w zespołach bardzo często dochodzi do kryzysów i to trzeba sobie jasno powiedzieć, jeśli chodzi o ekipę Jurgena Kloppa. W sezonie 20-21 zaczęli świetnie, 15 pierwszych kolejek, jedna porażka, 9 zwycięstw, 5 remisów, pierwsze miejsce w tabeli. Potem natomiast przyszedł wir porażek, z czego chociażby rekordowe 6 ligowych porażek z rzędu na Anfield. To sprawiło, że z pierwszego miejsca The Reds spadli aż na ósme. Koniec końców zagwarantowali sobie awans do przyszłorocznej Ligi Mistrzów, ale to pokazało pierwsze pęknięcia na projekcie, który jeszcze rok wcześniej był nieskazitelny. I choć ciężko powiedzieć, by sezon 21-22 był sezonem nieudanym, no bo Liverpool wygrał oba angielskie puchary, no to jednak przegrał m.in. w finale Ligi Mistrzów z Realem Madryt, co na pewno musiało pozostawić olbrzymi niedosyt. Przegrał mistrzostwo. I w moim odczuciu ten sezon był przykładem na to, że pewna przebudowa, która powinna wydarzyć się po wyciśnięciu maksimum potencjału, rozpoczęła się w Liverpoolu po prostu za późno, czego owocem był no bardzo nieudany sezon 22-23, gdzie niektórzy zawodnicy już żegnali się z zespołem, a nowi jeszcze nie byli w stanie się zaaklimatyzować. No i tak jesteśmy teraz. Kiedy ta maszynka zaczyna odpalać, widać, że te transfery, które po raz kolejny przeprowadził Jurgen Klopp, sprawiają, że Liverpool wskakuje na właściwe tory. Moim zdaniem jest to doskonały przykład tego, że niektórzy zawodnicy powinni odejść z tego klubu sezon wcześniej i wtedy prawdopodobnie taka obniżka formy by się nie przydarzyła, no czego dowodem jest chociażby obecnie pierwsze miejsce Liverpoolu w momencie nagrywania tego filmu. Ale co dalej? Po pierwsze, to co bardzo istotne, ta przebudowa, o której powiedziałem przed chwilą, sprawia, że Liverpool po odejściu Kloppa mimo wszystko będzie miał bardzo dobrze poukładaną kadrę. Kadra, która na pewno nadal będzie się zmieniała, chociażby odejście Mo Salaha czy Virgila van Dijk'a po pożegnaniu się Niemca z klubem są moim zdaniem wielce prawdopodobne, ale kiedy spojrzymy teraz na większość zawodników Liverpoolu, to jest to młody, nowy zespół. Gakpo, czy też Gakpo, Darwin Núñez, Luis Diaz, McAllister, Gravenberch. Patrząc na obronę, cały czas oczywiście Trent Alexander-Arnold, ale przede wszystkim Ibrahima Konate, który w tym sezonie wygląda naprawdę świetnie.
Pomijając mecz z Arsenalem.
Ale tak zupełnie na poważnie, to jest zespół, który nie przypomina w niczym tych drużyn, z którymi żegnali się wielcy menadżerowie w historii Premier League. Tu nie zostajemy z wypalonymi zawodnikami, tak jak było po odejściu Sir Alexa Fergusona, jak było po odejściu Arsena Wengera. Tu kolejny trener podejmuje drużynę, w której te podstawy są już zbudowane i są to podstawy do tego, żeby dokładać do nich na przyszłość. No właśnie, kolejny trener. Kto moim zdaniem zostanie szkoleniowcem The Reds? Odpowiedź jest chyba prosta. Xabi Alonso. Wydaje się, że dla niego jest to naturalne przejście jeszcze na ten wyższy poziom, bo niezależnie od tego, czy zdobędzie ligę niemiecką z Bayerem, czy też nie, no Premier League i Liverpool to jest ten wyższy poziom. A Bask trafiłby do drużyny nowoczesnej, dobrze przygotowanej, natomiast takiej, do której mógłby jeszcze implementować swoje zmiany, do drużyny, do której mógłby jeszcze dokładać. Ale nie wybiegając tak bardzo w przyszłość, skupiając się na tym, jak Liverpool będzie wyglądał w tym sezonie, moim zdaniem nie wygra on Ligi Angielskiej. Nie mówię tego jako kibic Arsenalu, starając się tutaj wrzucić kanonierów na pierwsze miejsce w tabeli. Nie, no moim zdaniem faworytem jest tu Pep Guardiola i jego Manchester City, który po prostu będzie z każdym kolejnym meczem mocniejszy. W ekipie obywateli wszyscy są zdrowi, wszyscy mają się świetnie i wszyscy czekają na te decydujące fazy sezonu, bo to jest po prostu drużyna obecnie, mimo że zaspokojona z jednej strony, to cały czas głodna zbudowania gigantycznej historii. I choć Jurgen Klopp jako menadżer mega inteligentny stara się dołożyć dodatkowego paliwa motywacyjnego swoim piłkarzom, mówiąc, że panowie, to mój ostatni sezon z wami, Bo jestem przekonany o tym, że ta decyzja została już podjęta jakiś czas temu i tu była kwestia tylko tego, czy powiedzieć to po sezonie, czy w trakcie sezonu i wydaje mi się, że Klopp, znając swoich podopiecznych, wiedział, że to doda im jeszcze dodatkowego poweru, no to wydaje mi się, że to nie wystarczy. Wydaje mi się, że mimo wszystko Manchester City jest tu ekipą, która wygra Premier League, ale nie zapominajmy o tym, że Liverpool rywalizuje chociażby w Lidze Europy i choć no, nie jest to tak prestiżowe trofeum jak Liga Mistrzów, zdobywane jeszcze parę lat temu, to nadal dołożenie tego do gabloty The Reds na sam koniec kariery wydaje się być prawdopodobne i byłoby czymś przyjemnym i takim miłym zakończeniem. Tak samo jak ja teraz kończę ten odcinek pytaniem, kto waszym zdaniem zostanie kolejnym menadżerem Liverpoolu, a przede wszystkim dajcie mi koniecznie znać, jak w skali od 0 do 10 ocenilibyście te wszystkie sezony Jurgena Kloppa. Jestem naprawdę ciekawy, gdybym ja miał wystawić swoją ocenę, no to chyba 9, nie? Z drugiej strony, yo, to jest dużo trudniejsze niż myślałem, bo mamy tutaj zdobyte trofea, ale też potencjał na to, ile można było więcej mimo wszystko wyciągnąć i to nie jest zarzut, po prostu tak się to poukładało. No nie, no 9 na 10, to jest chyba moja ocena. Dajcie znać, co wy sądzicie.